Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, jak zainstalować w urządzeniu z Androidem. Tutaj mamy Samsunga Galaxy S pięć z Androidem pięć zero, czyli Lollipopem. Program nawigacyjny w moim przekonaniu najlepszy, jaki istnieje, czyli program Automapa. Program Automapę można zainstalować sobie bez komputera. Wystarczy skorzystać ze sklepu Play. Wystarczy oczywiście na początku połączyć się z internetem przez Wi-Fi, tak żeby szybko pobrać mapy. Uruchomić sobie sklep Play. Wpisując w wyszukiwarce słowo automapa, od razu znajdziemy tutaj automapę. Na dole możemy oczywiście poczytać troszeczkę, jeżeli chodzi o opis e, automapy, jakie pakiety możemy sobie wykupić, e, ile kosztuje wykupienie pakietu. Tutaj najnowsze informacje, co nowego w najnowszej automapie na Androida, na Androida trzy zero wersję. Jest znacznie szybsze działanie, lepsze zarządzanie energią, dodatkowo trasy piesze są wyznaczane i wszystko działa po prostu znacznie lepiej. Przejdźmy wstecz. Tu możemy zobaczyć mniej więcej screeny, jak prezentuje się aktualizacja. Chociaż w sumie tutaj za dużo nie będzie widać, to zobaczycie podczas działania. Ok, przejdźmy sobie do zainstalowania. Żeby zainstalować automapę, wystarczy nacisnąć guzik Zainstaluj, zaakceptować. Sama instalacja programu będzie bardzo szybko. Instalka ma tutaj dziewiętnaście niecałe megabajtów, więc to jest dosyć szybko. Powinno się to szybko ściągnąć i zainstalować. Troszeczkę czasu, kilka minut będzie trwało ściągnięcie mapy Polski albo Europy do naszego urządzenia. Teraz istotnym jest zastanowić się, czy będziemy instalować ją na pamięci wewnętrznej smartfona lub tableta, czy też na karcie pamięci. Ja zalecam Wam zainstalować mapy na karcie pamięci, żebyście sobie po prostu nie zabierali miejsca na wewnętrznej pamięci, która może się przydać na inne jakieś aplikacje, czy też ściąganie jakichś plików przez Bluetooth, czy też Wi-Fi Direct. Dlatego ja tutaj mam kartę pamięci zaimplementowaną i na też na karcie pamięci będę instalował. Ok, wystarczy teraz po zainstalowaniu kliknąć sobie otwórz i nasza automapa się uruchomi. Oczywiście na początku treść licencji. Ok. Teraz istotne jest, żeby podać swój prawdziwy adres e-mail, bo w sytuacji, kiedy będziemy instalować sobie znaczy kupywać tutaj jakąś licencję do tego urządzenia, to będzie ona przypisana do e-maila. Ja tutaj sobie stosuję ten e-mail i to, co najistotniejsze w tym momencie, to wybrać, na jakiej pamięci ma być zaimplementowana, zainstalowana właśnie mapa, którą będziemy ściągać. Czy na wewnętrznej, czy na zewnętrznej, czyli na karcie pamięci. Jak widzicie, różnice w ilości wolnego miejsca są znaczne. Ja instaluję na karcie pamięci, też Wam za-, zalecam. I teraz wybieramy albo ściągnąć mapę Europy, albo Polski, ewentualnie jakieś dodatkowe inne głosy. Jeżeli hołek Wam na przykład nie wystarcza, można sobie tutaj ściągnąć jakąś Marzenę, Mikołaja, Kingę. Jest tego sporo. Wybierzmy sobie teraz na przykład tutaj Europę, trzy i siedemdziesiąt dziewięć gigabajta, tu na dole mamy podsumowanie. I tak sobie, że tak, dodajemy jeszcze, o, głos Kingi. O. Jeżeli już mamy wybrane, klikamy dalej. W tym momencie mamy opcję zaznaczyć taką rzecz jak tylko Wi-Fi. W związku z tym mapy będą ściągane tylko i wyłącznie przez Wi-Fi, nawet jeżeli połączenie z internetem jest w naszym smartfonie włączone razem z Wi-Fi. Zachęcam, żeby tak zrobić, bo w sytuacji, gdybyśmy pobierali taką mapę dużą jak Europy na przykład na pakiecie internetowym, nawet jak mamy L T E, to prawdopodobnie mając na miesiąc trzy gigabajty, no raczej na sto procent w ciągu niedługiego czasu zaraz użyjecie cały pakiet miesięczny i dalej nie dociągniecie do końca, bo jeszcze będzie brakowało. W związku z tym tylko Wi-Fi. Ok, Wi-Fi mamy połączone, tylko Wi-Fi zaznaczone. Klikamy start. Aktualizacja tutaj, czyli ściągnięcie map, jak widzicie trzy przecinek osiem gigabajta, zajmie około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu minut. Prawdopodobnie to spadnie, powinno zaraz coraz szybciej się pobierać tutaj. W związku z tym za około godzinkę powinienem mieć już całe mapy Europy tutaj ściągnięte. I jeżeli pierwszy raz instalujecie sobie automapę na swoim urządzeniu, będziecie mieli przez siedem dni możliwość pełnej, pełnego sobie testu tej automapy w takiej wersji trialowej, czyli właśnie czasowej, czyli siedem dni. Jeżeli będziecie, jeżeli skończy się te siedem dni, to oczywiście, żeby użytkować automapę, będziecie musieli zakupić sobie pakiet, pakiet właśnie, jako, jakiś pakiet automapy, czyli właśnie na przykład dziewięćdziesięciodniowy, trzydziestodniowy, siedmiodniowy, roczny, dwuletni, tylko Polska albo tylko Europa. Jest tych pakietów dość sporo, tak więc każdy dobierze sobie względem swoich potrzeb. Na chwileczkę spauzuję film, tak żeby ściągnęła się tutaj cała automapa, a dokładnie mapy, żebyśmy nie tracili czasu i pokażę Wam potem, jak to dalej działa. Ok, jakieś trzydzieści minut mapa Europy się ściągała, czyli naprawdę bardzo szybko. Już złapał fixa, G P S-a, więc tu sobie to ostrzeżenie wyłączymy.
Można lub nie trzeba włączać Live Drive'a. To działa tylko wtedy, kiedy mamy włączony internet w naszym smartfonie lub tablecie. Jeżeli nie chcemy, możemy to po prostu odznaczyć. Ja używam, więc dajmy sobie OK. Dane przyspieszające OK, niech sobie ściągnie. Przed pierwszym użyciem mapa wymaga rejestracji. W moim przypadku muszę wykonać rejestrację, ponieważ siedem dni e, używania już dobiegło końca. W związku z tym e, trzeba będzie tutaj po prostu e, wpisać kod licencji. O, licencja wygasa za siedem dni, tak więc widać, że jeszcze raz się tutaj zrobił. A, no tak, bo to jest rzeczywiście nowy telefon, przepraszam. Tak więc mamy tutaj jeszcze siedem dni do używania, czyli taki trial. Pomyliło mi się, bo miałem też jeszcze drugiego Samsunga, na którym siedem dni już było używane. Ok, i w ten sposób możecie sobie teraz testować aplikację, używać, e, jechać sobie jakiś cel, e, pobrać, obrać. Włączmy sobie, może oświetlenie będzie łatwiej. E, i w ten sposób używać. Zobaczcie, jak bardzo szybko teraz już e, Automapa trzy zero zero, e, że tak powiem, renderuje grafikę, czyli przedstawia grafikę. Nic tu się nie zawiesza, to wszystko działa, zobaczcie, jak płynnie. Nie ma żadnego problemu. Ciach, obracanie, tutaj nic się nie traci, wszystko działa szybko, znacznie szybciej niż we wcześniejszej wersji, jaka była. O, w ten sposób. Tu mamy jeszcze dodatkowe jakieś. O, zobaczcie. Może akurat bez sensu tak pokazuję. Zróbmy sobie może ustawienia, pokażę Wam, jak to wygląda w ustawieniach. Czy coś tu się zmieniło względem, względem poprzednich wersji. E, to sobie spójrzcie, może tak po kolei przejdziemy. Ja sobie tu od razu horyzont ustawię na tylko mapa. E, dzięki temu nie będę miał tego nieba, które tu jest u góry. Ono mnie akurat nie interesuje. Lećmy dalej. Jeżeli chodzi o dźwięki, Hołowczyc jest, steruj głośnością, to wszystko. Przekroczenie prędkości, ostrzegaj o przekroczeniu o, ja tu sobie ustawię nie o dziesięć, tylko o zero, tak żeby jechać zgodnie z przepisami. Co trzydzieści sekund. Uruchom przy starcie G P S-a, czyli lokalizację. OK. I ustawienia. Tu jest nowa, nowa opcja, wsparcie urządzeń naręcznych, czyli te wearable devices, czyli chodzi o zegarki lub jakieś opaski na rękę, żeby wibrowały.
Ok, wczytaj mapę. Tutaj mamy teraz wersję trialową, czyli siedmiodniową do urządzenia przypisaną zaraz po pierwszej instalacji. Tutaj była pierwsza instalacja na tym urządzeniu, więc jeżeli chcecie przetestować też sobie przez siedem dni pełną wersję, możecie przetestować mapy Polski lub Europy. No i oczywiście, jeżeli będziecie chcieli sobie zakupić licencję, na przykład siedmiodniową, dziewięćdziesięcioroczną czy też dwuletnią, to oczywiście wystarczy wybrać odpowiednią, jaka Was będzie interesować, czy ją przypisać do urządzenia, czy też do karty pamięci. To wszystko e, oczywiście jest zależne od Waszych jakichś tam potrzeb. Ja tu do karty pamięci sobie przypiszę. No i oczywiście teraz pokażę cenę i możemy sobie tą Europę dziewięćdziesiąt dni zakupić. Ja teraz kupywać tego nie będę, więc mnie to tam nie interesuje. W tym miejscu tutaj w numer licencji wystarczy sobie kliknąć, zmazać to, co tu jest i wpisać kod własnej licencji. I w tym po kliknięciu swojego kodu, po zakupie OK, w tym momencie będzie już tutaj zmieni się data ważności, trial się zmieni już na, na normalną, pełną wersję e, przypisaną do karty pamięci albo do urządzenia. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ustawienia. Jak widzicie, niewiele się tu zmieniło, tak więc cudów tutaj nie ma i bardzo dobrze. Dobrze, że wszystko jest tak, jak ma być. Adresy, punkty, historia, ulubione, G P S, wszystko możemy sobie tutaj tworzyć w trasie. Możemy sobie ustawiać oczywiście start, przez jakie punkty tych punktów możemy sobie ustawić jak sobie chcemy. Cel możemy sobie podać podróży, wyślij S M S a, jeżeli jesteśmy na miejscu, czy, czy kiedy ma być wysłany, to można przed celem, ruszając, gdy minie dana godzina. Tak więc jak widzicie, mamy tutaj takie dodatkowe jakieś funkcjonalności ciekawe. Typ trasy oczywiście możemy sobie ustawić zgodnie z naszymi potrzebami. Warto oczywiście ustawiać taki tryb, jaki jest nam konieczny, bo jeżeli ustawimy sobie szybka, a na przykład będziemy potem jechać przez miasto i e, nawigacja nas nie będzie prowadzić najszybszą, najprostszą drogą czy najkrótszą, e, tylko będzie wyprowadzać na, na jakieś główniejsze drogi, to wszystko to jest wina naszej e, konfiguracji. Dlatego warto sobie skonfigurować według naszych potrzeb. Gdybyśmy ustawili sobie krótką, to będzie ustawiało jak najkrótszą trasę. Gdybyśmy ustawili sobie, o, tu jest nowa funkcjonalność piesza, to będzie nam ustawiał trasę pieszą, czyli nie uwzględniał e, kierunków dróg, tylko po prostu będzie nas kierował jak najszybszą drogą dojścia. To jest nowa funkcjonalność. Przełajowa jest jeszcze bezpieczna, no i łatwa. I co najciekawsze jest, znaczy najciekawsze, najczęściej przeze mnie wykorzystywane w pomieście, to jest optymalna. Ustawia sobie tak drogę jak trzeba. Datę wyjazdu możemy sobie ustawić na odpowiedni oczywiście dzień. E, akceptuj. I tutaj mamy drogi płatne, promy, autostrady. To się nie zmieniło. Gotowe i trasę nam ustawi tak, jak sobie zażyczyliśmy. Teraz taka dobra rada.
Te budynki trzy D nie każdemu się one podobają, niektórym przeszkadzają, ale to tak jak mówię niektórym, żeby je sobie wyłączyć, żeby była płaska ta mapa, wystarczy przytrzymać ten guzik trzy D, który tutaj jest. Pojawi się, takie domki się pojawią i tu jest taki suwak pięćdziesiąt procent. Zobaczcie jeszcze raz. Przytrzymujemy suwak i ten suwak przesuwamy w dół do zero procent. Tutaj, o, przepraszam, zero. W ten sposób te domki nam znikają i już nam nie przeszkadzają. Ale dalej oczywiście oznaczenia numerów domów są. To taka drobna rada. Co tu jeszcze jest? Tu są jeszcze wybierz cel. Inne po prostu widoki. A tu w opcjach mamy takie dodatkowe opcje, ale to myślę, że znane przez Was, jeżeli używaliście, jeżeli nie, to krótka informacja. Tryb nocny, czyli oczywiście zmienia kolorystykę na taki negatyw, żeby nas nie raziło. Pilot. Dźwięki. Dźwięki podczas rozmowy. Aha, to jest jeżeli rozmawiamy z kimś e, przez telefon, e, jeżeli jest podłączony na przykład nasz telefon przez Bluetooth z systemem głośno mówiącym w samochodzie, e, lub po prostu gdy rozmawiamy na głośno mówiącym, czy te dźwięki podczas rozmowy mają być, czy też ich ma nie być. No, można sobie zaznaczyć opcję. Obróć ekran, czyli automatycznie obraca zgodnie z tym, jak telefonem obracamy, czy tabletem. Wizualizacja A M Traffic, czyli automapa Traffic oczywiście niech jest. Można sobie wtedy spojrzeć, jak tutaj są drogi, że tak powiem, czy zakorkowane są, czy też nie. Spójrzcie tutaj na przykład takie zielone. Wszystko zależy oczywiście od tego, co jest nam potrzebne, jaka droga. Jeżeli gdzieś oczywiście będzie na czerwono, no to oczywiście będziemy mieli informację, że po prostu jest tam coś nie tak. Tak więc wizualizację można sobie włączyć. Ja sobie wyłączę ją na razie. I nawiguj w uśpieniu, czyli gdy usypiamy tutaj urządzenie, czyli jak e, ekran się przyciemni, dalej będą e, komunikaty e, głosowe przekazywane, czyli dalej nawigacja będzie działać, mimo że ekran będzie wyłączony, czyli oszczędzamy tak jakby energię e, urządzenia. Oczywiście aktualizacja programu, jeżeli będziemy chcieli sobie zaktualizować program, zaktualizować mapy, wszystko możemy zrobić z poziomu smartfona. Nie musimy podłączać nic do komputera. O programie, wersja trzy zero zero, mapa Europy, licencja, treść licencji, szczegóły, to, to wiadomo, każdy sobie może poczytać. Ślad, można zapisywać ślad, czyli całą naszą trasę przed wyjazdem, zapisuj ślad i cała trasa zostanie zapisana, jak jechaliśmy.
Czy coś jeszcze? A M Traffic, pobierz dane. Można sobie pobrać, zanim pojedziemy. Eee, o, akurat wyskoczył nam crash. A to pierwszy raz w życiu zauważyłem taką opcję. Opcję, jeszcze raz. A M Traffic, pobierz dane. Ok, już pobrano dane. Tak więc ewentualne roboty drogowe już mamy najbardziej aktualne. Statystyki systemu Traffic, historia komunikatów. Tak więc jak widzicie, mamy tu troszeczkę do ustawień i od tego momentu nasza nawigacja będzie się świetnie prowadzić, nas będzie świetnie prowadzić. Ok, tu sobie włączmy jeszcze tryb poziomy, tak żeby sobie spojrzeć. Zobaczcie, może trochę powiększymy sobie, tak żebyście widzieli lepiej. O, może troszeczkę pomniejszymy. O, dobra. Jak widzicie, wszystko jest bardzo czytelne na cały ekran. Zróbmy sobie jakąś trasę, nie wiem, może do Katowice wpiszmy sobie Katowice, ciach, to może być centrum gotowe. Pokaż trasę. Trasa pokazana. O, można sobie oczywiście pomniejszać, powiększać. Jeżeli zdecydujemy się na tą trasę, to wchodzimy w trasa. Gotowe. Możemy zapisać oczywiście punkty. Startuj nawigację. Czekam na ruch, właśnie. Teraz akurat się tutaj za bardzo nie ruszam, ale myślę, że i tak pokażę wszystko. Około osiemnastu minut do celu. O dwudziestej zero dziewięć powinniśmy być. czternaście kilometrów cała trasa. Informacja, na jakiej ulicy jesteśmy w tym momencie. Czy coś jeszcze? Ile kilometrów na godzinę oczywiście jedziemy. Standardowy jest, e, że tak powiem, design, grafika. Możemy powiększać, pomniejszać, jak sobie oczywiście tylko życzymy. Jeżeli chodzi o szczegółowość, tutaj inne widoki mamy do dyspozycji. Tak więc jak widzicie, automapa się sprawuje bardzo dobrze jako nawigacja do samochodu, ale także i czasami nawet i na rower, a także i jako piesza już teraz od nowej aktualizacji. Ok, żeby wyjść, dwa razy naciskamy back i już wychodzimy sobie z automapy.
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa. Ze mną na pewno dojedziecie do celu. Krzysztof Hołowczyc.
Myślę, że każdy, każdy przynajmniej raz w życiu słyszał ten komunikat. Ok, dwa razy I wychodzimy. Tak więc aktualizacja, instalacja, przepraszam, automapy przebiegła bez najmniejszego problemu. Jeżeli ktoś na przykład ma teraz jakąś starszą wersję, to może zaktualizować tą wersję właśnie poprzez guzik aktualizuj w aplikacji, albo może wejść sobie tutaj do sklepu Google Play, kliknąć aktualizuj, albo na przykład może też kliknąć odinstaluj, odinstaluje się stara wersja i kliknąć aktualizuj, e, od, zainstaluj, przepraszam, nową i oczywiście wpisuję swój numer licencji potem w ustawieniach. Jak widzicie, wszystko jest ok. Instalacja jest bardzo prosta. Wszystko to, co tu widzicie, to screeny z aplikacji. Tak samo będziecie po prostu widzieć w czasie waszej jazdy. Ok, z mojej strony to tyle. E, prezentację teraz pokazałem na Samsungu Galaxy S pięć, którego przy okazji polecam, bardzo dobry smartfon, przy okazji wodoszczelny. E, wszystko działa tak jak trzeba. Automapa trzy zero zero e, instaluje się bardzo szybko, bardzo prosto e, i nawet, e, że tak powiem, w cudzysłowie laik bez problemu sobie poradzi z instalacją na swoim smartfonie. E, zachęcam Was oczywiście do e, instalowania na karcie pamięci i dobrze, żeby ta karta pamięci była jakaś markowa, szybka. Czyli tak fajnie by było, jakby ona była tak klasy szóstej minimum. To jest klasa sześć megabajtów zapisu, jak dobrze pamiętam, klasa szósta generuje. A odczyt jest zawsze szybszy, więc nie będzie nic cięło. Najgorszym jest kupić najtańszą jakąś kartę pamięci klasy drugiej, a potem się dziwić, czemu nam się telefon zawiesza, czemu automapa się tnie i tak dalej, i tak dalej. Po prostu odczyt jest zbyt wolny. Tak więc pamiętajcie, żeby nawet do słabszego telefonu kupić jak najszybszą kartę pamięci tylko możecie. Ok, z mojej strony to tyle. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, e, polubienia tego filmu, skomentowania i odwiedzajcie oczywiście nasz kanał. Trzymajcie się i zachęcam Was do kupna licencji automapy zawsze, kiedy jedziecie w, gdzieś, gdzie po prostu chcecie dojechać do celu bez najmniejszego problemu, szczególnie jeżeli nie znacie okolicy, czy to w Polsce, czy to za granicą. Trzymajcie się, pozdrawiam.